Europoseł wypowiedziała w Europarlamencie, mówiąc, że pani von der Leyen to w zasadzie powinna nie trafić na stanowisko szefa Komisji Europejskiej, tylko prosto do więzienia. Zobaczmy, o co chodzi. Jak donosi chociażby portal money kropka p l, piszą o polskiej europosłance. Jej wystąpienie narobiło szumu. I teraz uwaga. Za to, co pani robi, powinna pani trafić do więzienia, a nie do Komisji Europejskiej, mówiła w czwartek do Ursuli von der Leyen Ewa Zajączkowska-Hernik z Konfederacji, wybrana w czerwcu na europosłankę. Jej słowa odbiły się głośnym echem w mediach społecznościowych. Zerknijcie Państwo teraz razem ze mną na nagranie wideo, na materiał właśnie, na którym sami zobaczycie i usłyszycie, co takiego mówi pani Ewa Zajączkowska-Hernik.
Pani Przewodnicząca, szanowni europosłowie, Pani Urszulo, najwyższy czas, by ktoś wprost Pani powiedział to, co o Pani myśli zdecydowana większość Europejczyków. Wybranie Pani na stanowisko przewodniczącej Komisji Europejskiej w poprzedniej kadencji było ogromnym błędem i niektórzy do dzisiaj mają kaca po tej decyzji. Jest Pani twarzą Europejskiego Zielonego Ładu, który niszczy europejską gospodarkę i rolnictwo, który prowadzi do tego, że z Europy robi się gospodarczy skansen. Jest Pani twarzą wszystkich unijnych klimatycznych wariactw, które prowadzą do tego, że my, Europejczycy, stajemy się coraz biedniejsi. Wreszcie jest Pani twarzą paktu migracyjnego i zwracam się do Pani jak kobieta do kobiety, jak matka do matki. Jak Pani nie wstyd promować coś takiego jak pakt migracyjny, który, który prowadzi do tego, że miliony kobiet w Europie i dzieci czuje się zagrożonych na ulicach swoich własnych miast. Odpowiada Pani za każdy gwałt, za każdą napaść, za każdą tragedię spowodowaną napływem nielegalnych imigrantów, bo to Pani tych ludzi zaprasza tutaj na teren Europy. I za to, co Pani robi, za to, co Pani robi, powinna Pani trafić do więzienia, a nie do Komisji Europejskiej. Pani obecność na stanowisku szefowej Komisji Europejskiej to upadek, dalszy upadek Unii Europejskiej. I wie Pani, co myślimy o Pani Europejskim Zielonym Ładzie? Oto. Wie Pani, co myślimy o pakcie migracyjnym?
All right.
Oto. Nawet Pani nie patrzy w moją stronę.
All right. Time is up.
Wstyd. Chcemy Europy wolnych i suwerennych narodów, a nie chorej, lewackiej ideologii.
Time up. Time up. Time up.
A od Polski ręce precz i wszystkim żołnierzom, którzy w tym momencie bronią wschodniej granicy Unii Europejskiej, powinna się Pani kłaniać w pas.
Dov'è? Time up.
Dziękuję.
No, jak Państwo słyszeliście, bardzo brawurowa wypowiedź pani europoseł. No i ja skomentuję to, drodzy Państwo, w takich dwóch przestrzeniach. To znaczy, z całą pewnością pani europoseł uprawia tutaj, czy prowadzi taką Taki P R, prawda? Taki marketing po- polityczny, czyli pani Ewa Zajączkowska-Hernik wypowiada się w takich brawurowych słowach w ten sposób i pewnie ma na celu też zbijanie dalej, na, dalej kapitału politycznego. Tyle, że jest już europosłem w minionych wyborach, które całkiem niedawno się odbywały. Udało jej się zdobyć ten mandat. Natomiast, drodzy Państwo, ja nie tutaj, nie przybywam tutaj z tym materiałem po to, żeby w jakiś sposób, cudzysłów teraz, pastwić się nad panią Ewą Zajączkowską-Hernik czy nad panią Ursulą von der Leyen, choć jeśli już, to wolałbym zdecydowanie nad tą drugą, tylko chcę Państwu po prostu przedstawić tu fakty i uzupełnić wypowiedź pani europoseł. I co takiego należy dopowiedzieć, co takiego trzeba dodać? Zerknijcie Państwo na publikację teraz portalu Do Rzeczy. Uwaga, dzień dwa przed, czy zdaje się dzień przed wybraniem pani Ursuli von der Leyen na stanowisko szefa Komisji Europejskiej, która to komisja ma inicjatywę ustawodawczą w Unii Europejskiej i w zasadzie przepisy, pomysły na przepisy, pomysły na regulacje, na to, w jakim kierunku zmierzać będzie prawo unijne, to przynoszone są do takiej pani Ursuli von der Leyen w teczkach, prawda, od jakichś lobbystów, grup potężnych interesów. Zatem jest to stanowisko naprawdę bardzo istotne. I teraz co takiego donosi nam portal Do Rzeczy? Komisja Europejska naruszyła unijne zasady. Jest wyrok w sprawie kontraktów na szczepionki. No i moim zdaniem pani europoseł, e, oczywiście nie wiem dlaczego, ale no nie, nie użyła tego, e, ponieważ e, to są rzeczy również, co do których rozstrzygnięcie mamy już sądowe. Ale zanim to rozstrzygnięcie sądowe nastąpiło, no to mieliśmy debatę publiczną w, nazwijmy to, w przestrzeni europejskiej, ponieważ ktoś wcześniej taki pozew wniósł, prawda, do sądu. Zatem było głośno pani Ursuli von der Leyen, mianowicie co do tego, że w, w czasie tak zwanej zarazy negocjowała z koncernem medycznym na P, wymawia się Pfizer, że, drodzy Państwo, Europa zakupi miliardy sztuk szczepionek, tak? No bo dla każdego musi być po kilka dawek, prawda? No każdy tutaj ma mieć, powinien mieć zdaniem polityków europejskich takie możliwości, że jak chce, to, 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 to ma się raczyć tymi dawkami. Ale tutaj konkrety. Komisja naruszyła unijne zasady i jest wyrok w sprawie kontraktów na szczepionki. Sąd Unii Europejskiej orzekł w środę, że Komisja Europejska pod przewodnictwem Ursuli von der Leyen naruszyła unijną zasadę przejrzystości. Chodzi o zatajenie informacji dotyczących kontraktów na szczepionki przeciwko, sami Państwo wiecie czemu. Sprawa ma związek ze skargami złożonymi przez europosłów oraz osoby fizyczne na ograniczenie dostępu do umów zawartych przez Unię Europejską z firmami farmaceutycznymi na zakup szczepionek z lat dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Eurodeputowani chcieli się z nimi zapoznać, aby zrozumieć ich warunki oraz upewnić się, że interes publiczny jest odpowiednio chroniony.
Komisja Europejska nie tylko odmówiła udzielenia dostępu do kontraktów, czytaj pani Ursula von der Leyen odmówiła dostępu eurodeputowanym, europosłom, mediom, dziennikarzom, odmiło, odmówiła dostępu do dokumentów, do umów, ale również odmówiła podania uzasadnienia takiej decyzji. Zatem jeszcze raz, portal Do Rzeczy donosi, co wynika z wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że pani Ursula von der Leyen, można powiedzieć, naruszyła unijną zasadę przejrzystości. Ja bym chciał, żeby to nazwać nawet wprost, złamała prawo unijne. Bo jeżeli zasada przejrzystości jest jakąś regułą unijną, no to powiedzmy sobie wprost, jest to prawo unijne, prawda? A nie tylko zasadą. I teraz to jest, moi drodzy Państwo, taki mój skromny wkład w i uzupełnienie słów pani europoseł, która mówiła, dokąd powinna trafić pani Ursula von der Leyen. Jeżeli chodzi o tę szefową Komisji Europejskiej, musicie też Państwo wiedzieć, że nie dość, że odmówiła podania do publicznej wiadomości treści tych kontraktów, to odmówiła podania uzasadnienia, dlaczego odmawia. I to wynikało z, do z, porta- z publikacji portalu Do Rzeczy. Ale jeszcze po trzecie, chciałbym, abyście Państwo wiedzieli, że negocjowała es em esami, jak kolega z kolegą zakup, no powiedzmy, napoju wyskokowego na piątek, co takiego kupią, prawda? To pani Ursula von der Leyen negocjowała miliardowy kontrakt. Kontrakt, który dotyczył jeden przecinek osiem miliarda euro, z tego co pamiętam, mówię tutaj z pamięci, drodzy Państwo, czy ponad dwóch miliardów euro. To są bardzo, ale to bardzo duże pieniądze. Tym optymistycznym akcentem bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Polecam raz jeszcze subskrypcję tego kanału, a Państwu życzę wszystkiego dobrego. Kłaniam się, Tomasz Piekielnik.